Bene, fratelli, benvenuti al Sacro Convento e alla Basilica di San Francesco. Il Padre San Francesco vi sta aspettando. L'incontro con lui e l'incontro tra di noi sarà certamente un motivo di gioia per tutti noi, ma anche di cammino di fede, di cammino di spiritualità. Abbiamo tanto atteso questo momento, eccoci ora, iniziamo nel nome del Signore e del Padre San Francesco.
Pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich z Asyżu, gdzie spotykamy się na kapitule generalnej naszego zakonu. Jest to wyjątkowa kapituła, bowiem jest to 200. kapituła naszego zakonu, licząc od jego początku, czyli ponad 800 lat temu. Każda kapituła generalna jest wyjątkowym wydarzeniem w życiu naszego zakonu, o ile na kapitule spotykają się bracia z całego świata po to, aby razem obradować, żeby dokonać oceny stanu życia naszego zakonu w ciągu ostatnich 6 lat, a więc stwierdzić, jakie są strony pozytywne, jaki progres poczyniliśmy w ciągu tych ostatnich 6 lat, a także nazwać po imieniu problemy, które należy rozwiązywać, czy nad którymi należy się zastanawiać w ciągu następnych lat. Kapituła również spogląda w przyszłość. Większa część programu tej kapituły to są właśnie propozycje na przyszłość, propozycje dotyczące zarówno naszego życia jako zakonników na całym świecie w różnych krajach, jak również propozycje dotyczące duszpasterstwa, propozycji, które my możemy jako zakon ofiarować dzisiejszemu światu i dzisiejszemu Kościołowi, a szczególnie w kontekście nowej ewangelizacji, bowiem pragnę przypomnieć, jesteśmy właśnie w ciągu roku wiary i roku nowej ewangelizacji. W środku kapituły, po pierwszych 10 dniach naszych obrad, zostanie wybrany także minister generalny, przełożony dla nas wszystkich franciszkanów na świecie i jego najbliżsi współpracownicy, jego rada, zwana u nas definitorium.
Mam nadzieję, że ten czas, który nas tutaj gromadzi w Asyżu, będzie także czasem pięknego przeżycia, spotkania braterskiego, bowiem wielu z nas zna się z różnych etapów naszego życia i jest to jedyna okazja, żeby ponownie pobyć razem, pomodlić się razem, porozmawiać, spotkać się po bratersku. Mam nadzieję również, że to wydarzenie kapitulne będzie z korzyścią dla całego Kościoła w świecie, a także i Kościoła w Polsce i naszego zakonu obecnego w Polsce. Wam wszystkim serdeczne życzenia i prośba, byście wspierali nas modlitwą.
Un saluto a tutti i frati che seguiranno il capitolo attraverso l'ufficio comunicazioni dell'Ordine. Vi chiediamo di esserci vicini con le preghiere. Oggi dedichiamo la giornata all'accoglienza. Stanno arrivando 130 frati e la preparazione ha avuto inizio già un anno fa con le relazioni e con le traduzioni nelle varie lingue di tutti i documenti necessari. Inizieremo alla tomba di San Francesco, affidando tutti i frati dell'ordine al nostro Serafico Padre.
La liturgia del Capitolo sarà celebrata tutta qui in Basilica Inferiore, quest'anno per la prima volta, e sarà celebrata in tutte e quattro le lingue dell'ordine, italiano, inglese, spagnolo, polacco, con uno schema a rotazione. Ogni giorno ci sarà una lingua base, mentre le altre lingue interverranno per alcune parti della liturgia. Questo vale per la liturgia delle ore e anche per la celebrazione eucaristica.
Bene, noi frati del Sacro Convento siamo felici, ecco, di questo appuntamento sessennale e siamo onorati e siamo pieni di gioia. Da mesi stiamo preparandoci al capitolo, preparando la casa. Ecco, siamo a servizio dei frati capitolari. Siate i benvenuti, San Francesco vi benedica.
For me, the chapter is a great time for the friars to gather together and to sort of look at what we've done in these past few years, see if it measures up to what we're called to do, and then to make plans for the next 6 years, because we have to discern the Spirit. We have to let the Spirit guide us. And it's so easy to slip into the patterns of the world around us. This is a great opportunity to evaluate and to plan and to learn to trust again.
Come possiamo capirci? Ci sono diverse lingue e così, frati, dobbiamo essere fratelli anche in questa faccenda. Dobbiamo cercare di quelli che sono i doni delle diverse lingue, che possono parlare diverse lingue, e spiegare agli altri. E così noi siamo organizzati in un gruppo con traduttori che fanno i testi, un gruppo di interpreti che fanno direttamente la traduzione in aula di tutte le nostre discussioni. Ma quello che è più importante è che abbiamo la disposizione di aiutare gli altri frati che non capiscono una lingua straniera di poter capire i discorsi che fanno i frati in beneficio di tutta la fraternità.
Szekspir w jednym ze swoich utworów postawił prowokacyjne pytanie, co robią chrześcijanie cały dzień nic nie robiąc? Parafrazując jego słowa, można by zapytać, co robi ponad 130 braci, zakonników z całego świata podczas kapituły. Aby wyjść naprzeciw tym właśnie potrzebom i zaspokoić ciekawość nie tylko współbraci w całym świecie, ale wszystkich sympatyków franciszkanów, powstało Biuro Informacyjne Kapituły, które stanowi część sekretariatu. Naszym zadaniem jest dostarczyć informacji w formie tekstu, w formie filmów i fotografii, tak aby każdy z dnia na dzień wiedział, co dokładnie dzieje się pod dachem Sacro Convento w Asyżu. Zapraszamy.